No co, kochanie? Agugu, agugu, agugu. Tak? Agugu. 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 Golo, golo. A, u. Gula, u. Ile. A, o. Au. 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 Gugu. Awa, gugu. Awa. Gua. A, a. A, a. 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 A, gugu. Au. A gugu.
No co powiesz jeszcze? Co powiesz, kochanie? Taki masz śliczny. Taki śliczny pokoik masz, nie? Tak? Ale teraz leżysz u rodziców, tak? W pokoiku? Teraz leżysz u rodziców w łóżeczku. No tak. <laughs> No tak. Poopowiadaj. Piękny języczek, jaki cudowny.
Taka duża misia. Taka duża misia. No tak. No co powie misia jeszcze? Ślicznie. Pięknie. No tak. Co mamusia robi? Nagrywa? Nagrywamy misie, tak? <laughs> No co? Co jeszcze powiesz do kamerki? Co powiesz? No powiedz, kochanie, do kamerki coś jeszcze. No.
Pięknie. Ślicznie się uśmiechnęłaś. Pięknie. Gu, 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 mama, mama. Tak, gu. Tak. Pięknie.
Ale jest. Jaka wesolutka.
Ślicznie.
Taka wesolutka.
Dał buziaczka i odpowiedziała uśmiechem. Pięknie.
No tak.
Mamy przecudowne dziecko. Przecudowne.
Taki aniołeczek, taki.
Taki aniołeczek, tak.
Taki aniołeczek, tak? Aniołeczek. Ole, ole.
Au.
No tak, o. Takie o.
Au, tak. Au. Pięknie. Brawo.
Ty już chcesz śpiewać, tak? Mała śpiewaczka.
Brawo, brawo.
No to brawo dla misi.
Brawo. Brawo.
Brawo.